Cześć, właśnie przyszło do mnie pudełko. Pudełko z długo oczekiwaną baterią. Nasza bateria się zepsuła. Zobaczmy teraz, czy ogarnę to. To jest instrukcja. Nie wiem, czy to w ogóle ułatwi sprawę. Mam tu masę przedmiotów, takich jak to, takich jak to, takich jak jakieś węże i nie mam zielonego pojęcia, czy uda mi się to naprawić. Jestem w łazience, gdzie jest ten zepsuty kran. No po prostu się odłupał. Delikatnie oparłam się o tą wylewkę, czy jakkolwiek nazywa się ten fragment, który powinien być tu. Poza tym to w ogóle, tu jest korek, bo to nie działa, przecieka, wszystko przecieka, wszystko jest jakieś zardzewiałe. Badziewie, totalne badziewie. Mam nadzieję, że tamten, który kupiłam, będzie lepszy. Najpierw muszę zakręcić wodę. Tu jest moja umywalka, a tu zakręca się wodę, więc po prostu otwórzmy to. Jest jakaś tragedia. Mam nadzieję, że kot tam nie wejdzie. Kot, nie wchodź tam. Dobra. Ciepła i zimna woda. To powinno wyglądać jakoś tak. I yes! Sukces! Dobra, tu jest woda, która tam stała. I zimna. Okej. Są odkręcone. Nie ciekną, więc chyba jest bezpiecznie. Kot tu nie wchodzi, proszę pana. Kot stąd idzie. Idzie, idzie stąd. Obawiam się, że muszę teraz spróbować jakoś zdjąć to. Nie wiem. Tam są te druty, rury, rurki. To chyba ten fragment jest kluczowy. Ło, to się kręci. Czekaj. Idę po jakieś narzędzia. Kombinerki się szukają, tymczasem przyszedł drugi koteł zobaczyć, co też jest pod wanną. Luna, czy ty wiesz, co jest pod wanną? Pod wanną mieszka brud. Po prostu ogromny, obrzydliwy brud. Jakbyś tam weszła, to byś tam wyszła po prostu uwalona cała. A tego chyba nie chcemy, prawda? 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 Ona chyba ma inne zdanie na ten temat. Nie, nie otworzę tego. Poszukiwanie kombinerek trwa. Kot pomaga. Drugi kot też pomaga. Albo i nie. Gdzie też one mogą być? Nie, to jest młotek. Są kombinerki. Teraz jeszcze tylko śrubokręty. Klucze już się znalazły, są tu. I różne dziwne rzeczy też są. Nie wiem, nie wiem. Papier ścierny. To się chyba nie przyda do montowania kranu.
Ło, młotek. Śrubokręt. Yes, ale to chyba nie taki. Muszę mieć taki ze zmiennymi końcówkami. Wszystko zostało znalezione. Jest śrubokręt ze zmiennymi końcówkami i są kombinerki. Myślę, że to jest wszystko, co będzie mi potrzebne. Więc sprawdźmy, czy ten śrubokręt będzie działał w ogóle. To się zdjęło kombinerkami. Chyba to trochę porysowałam, ale trudno. I teraz zobaczmy, która końcówka będzie do tego pasowała. Która końcówka? To pewnie będzie ta. Yeah, yeah, oh yeah! Odkręcone! Woohoo! Więc uwaga, noga jest odkręcona, w ogóle w środku jest coś, czego raczej ludzie nie chcą oglądać. No właśnie. Poza tym wygląda to tak. Kot oczywiście znalazł swoje nowe mieszkanie. Tak, Mefisto, wchodź do tego brudnego, usyfionego fragmentu umywalki. Może nie, może to nie jest dobry pomysł. Możesz stąd wyjść, możesz stąd odejść, możesz stąd się wyjść, odejść, idź sobie. No, dobra, dobrze. Aha, już widzę, co się stanie. Już widzę, co będzie zaraz. Także nie, nie. Tu są te śrubki, w ogóle jakaś tragedia. Odkręcanie tego to jest strasznie męczące. W ogóle ręka mnie boli. Nie ta. Ta, tą odkręcałam. Tu mnie boli, w nadgarstku. Musiałam robić tak. To jest zły system. Ktoś powinien wymyślić lepszy. To jest teraz ważne. Teraz te przewody, rurki, one idą. Fuj, jakie to wszystko jest usyfione. To jest fuj, fuj. I to jest kran. I to idzie, jakoś tu się robi. I ja to teraz muszę zrobić. Tak, nie dałam rady odkręcić, ale przyszła pomoc techniczna i przyniosła mi to. I muszę któryś z nich wybrać, żeby dopasować do tej śruby. W ogóle to jest jakaś tragedia. Dlaczego nigdzie nie jest napisane na przykład, jaka jest wielkość tej śruby? Nie wiem, wielkość coś tam, 3, 2. Tutaj powinno być w ogóle coś napisane. 7, 4, A. Dlaczego tu jest napisane A? Nie, z drugiej strony widzę 10, a tu jest 11. Dobra, powiedzmy, że 10. Okej, uwaga, numer 10. Nie, numer 11. Tak, to jest numer 11. To jest jakaś straszna, straszna tragedia. To jest moim zdaniem zły system. I jest! Dobrze! Uwaga, odkręca się, odkręcamy. Coś zaczyna się dziać. To się odkręca. Coś zaczyna się dziać. To jest magia, ale jak tu kręcę, bo to już się da ręką normalnie kręcić, tą śrubę, tą, tu odkręcam i tam jest prześwit i uwaga, Sukces. Dobrze, ostatni etap odkręcania tej śrubki. Ja nie wiem, dlaczego ta śruba w ogóle jest taka długa. O, odpadła. Nie wiem w ogóle, po cholerę ta śruba jest taka długa. Przecież ta nakrętka w ogóle odkręcałam ją chyba, kurde, 10 minut. Tam jest tak mało miejsca, że się tam nic nie mieści. Taki klucz to już w ogóle się nie mieści. W ogóle używam kombinerek, także spoko. I rąk, i w ogóle ała, ała, to nie jest fajne. I nareszcie odkręciłam. To wszystko jest fuj, fuj, jakie to jest fuj. Ja nie wiem, dlaczego to jest takie obrzydliwe. Ale to chyba wszystko przez twardą wodę, albo przez nie wiem co. Łe. Po prostu łe. No trudno, ja to położę gdzieś, fuj, żeby tego nie dotknąć więcej. Nigdy więcej nie chcę tego dotykać. To jest jakaś uszczelka, w ogóle fu, uszczelka. Widzicie, ten fragment jest po prostu dotąd aż sięga. Dotąd, od tamtąd i no. I ja to musiałam całą tą drogę odkręcać, a to jest fuj i to się hamowało. Ale na szczęście jest sukces. Kran jest fuj, nie chciałam tego widzieć. Nie wiem, czy dobrze kręcę, ale pomocny znowu się okazał klucz numer 11. Ten. Mimo że w ogóle ta śrubka wygląda zupełnie innego kształtu, innej wielkości niż tamta pod spodem, ten sam klucz pasuje. Także na propsie wszystkie <laughs> śruby są tej samej wielkości, więc można mieć tylko jeden klucz do tego. Nie trzeba mieć tych wszystkich. W ogóle ja nie wiem, po co ludziom tyle kluczy różnych. Dlaczego wszystkie śrubki na świecie nie mogą być po prostu w trzech różnych wielkościach. Na przykład małe, średnie i duże. I mikro, powiedzmy, do komputerów, albo, ale takiego sprzętu do kranów na przykład. Po co ludziom? Po co ludziom tyle? Przecież one są prawie takie same. Po co to mam różne? To jest ciężka sprawa, bo ja to tu, to jest rurka taka, kabel jakiś i ja to muszę odkręcić i tu jest, ja nie wiem, czy ja to dobrze robię, ale odkręcanie jest teoretycznie, jakby to była butelka, to bym chciała wziąć korek i odkręcić ją tą stronę, czyli muszę kręcić właśnie w tą. I jedenastka jest. Więc teoretycznie to powinno działać. Oczywiście jak się trzyma kamerę jedną ręką, to to nie działa. I uwaga, magia, stojak na kamerę. Więc klucz i odkręcamy. Chyba w dobrą stronę, nie wiem, bo nie, oszczędność na hydrauliku zawsze jakaś jest, prawda? No właśnie, nie wiem, nawet wstydziłabym się zadzwonić do hydraulika, bo by wszedł i co? I zaproponowałby mi seks. Co ja bym wtedy powiedziała? Nie, dziękuję, to sobie poradzę sama z kranem. To już sobie wolę poradzić sama z kranem od razu. W tą stronę ja kręcę.
Jakieś śruby, jakieś w ogóle, co to, skąd to, co to jest? I jest sukces! Udało mi się odkręcić ten kabel, przewód, wąż, rurkę. Pobawmy się jeszcze w znajdowanie synonimów do tego elementu. Nie wiem, czy ma to jakąś fachową nazwę, ale kręciłam w dobrą stronę, chociaż wydaje mi się, że on się w ogóle skręcał dookoła własnej osi, więc ja nie wiem, czy ja to mogę tak po prostu odkręcić. I zobaczmy, co tu się stało na przykład. Czy to jest ok? Jest ok? Wszystko gra? No, wszystko gra. Na szczęście. No to jak gra, to i jest jeden... O, tu jest, tu się rusza wolny. O, ja jestem wolny. No dobra, to teraz ten od zimnej. I mam nadzieję, że ja mogę po prostu sobie zostawić te węże i nie muszę tych nowych węży wkładać, tylko po prostu sobie mogę zostawić te stare, nie? Jest! Patrzcie! To jest to! To jest to! Patrz! Patrz! I widzisz? I hydraulik ci... Fu, w ogóle fu. Ja wiem, po co są hydraulicy. Po to, żeby człowiek nie widział tego syfu całego. Są ludzie, którym płacisz za to, że się syfią. Po prostu po to, żebyś ty miał ładnie w domu. Patrz, fu, ja nie wiem. Ja bym chciała za to dostać pieniądze na przykład. Za to, że się ubrudziłam takim czymś kranem. Dobra, mam tu nowy kran. To jest ten stary, to jest to stare badziewie. Patrz, fuj. I mam tutaj te kable nowe. One są chyba takie same jak te stare. One, tak, one są takie same. Nawet te stare mają nawet dwie uszczelki, a te mają tylko jedną. A po drugie w ogóle musiałabym to odkręcać, to jest bez sensu. Dobra, mam tu kran i mam potrzebne rzeczy. Tutaj mam instrukcję i zobaczmy, to oczywiście nie jest narysowane na instrukcji, bo po co? Bo oczywiście wszyscy wiedzą, że ta śruba, którą stroną ona wchodzi. Nie, spoko. Jest jakieś płaskie, tu nie ma kawałka, ale wszyscy wiedzą, że to jest tą stroną. Spoko, dobra, wkładam to tą stroną. Z analogię zobaczyłam w tym starym kranie. Podejmuję taką decyzję. Mam nadzieję, że to jest wszystko jedno tak naprawdę. I teraz tymi kombinerkami to zrobię. Dobra, doszłam do wniosku, że tego kranu nie da rady przekręcić tego kabla. No nie da rady. I że będzie po prostu łatwiej odkręcić ten kabel, przewód, rurkę, jakkolwiek to się nazywa. I po prostu tutaj to odkręciłam i to drugie też odkręcę. Wtedy sobie biorę ten kabel, przewód, rurkę i sobie po prostu tu wtykam i to wkręcam i se ręką wkręcam normalnie. Skoro już mam nowe rurki, to właściwie dlaczego nie wykorzystać nowych rur? I teraz biorę sobie jeden, przykręcam i to jest wtedy proste. To się wtedy prosto robi. I drugie! I sobie przykręcam. Mam nadzieję, że to, że one mają tylko jedną uszczelkę, a nie dwie, nie stanie się złego. I mam nadzieję, że to przejdzie przez tamten otwór. I to ja się założę, że teraz to trzeba i tak wziąć to i to przykręcić jeszcze mocniej. Nie, to jest za duże. Gdzie jesteś? Numerze 11. Nie, 13, 12. Tu był, na umywalce. I teraz przykręcam. Dobra, i to teraz będzie trochę tricky, bo trzeba to jakoś przełożyć tutaj, te kable dwa.
Muszę to przełożyć jedno i drugie, ale to się powinno... O! A, ała! O! Udało się, dobra. To nie było przyjemne. Dobra, teraz myślę, że uszczelka. Teraz myślę, że to takim tym płaskim w dół, tak obstawiam. Prawda? Kurde, tu przecież nic nie widać. O, no właśnie. No trudno, za późno. I to na dół. I to... I... Jak to wygląda? No to nie powinno tak wyglądać. Zdecydowanie to nie powinno tak wyglądać. Czemu to jest tak? To nie powinno tu wchodzić do środka? Halo, panie, co? I to będzie tak stało? Ty nie. To idzie od spodu. Jest kran. Pa. Kran. Normalnie. Pokrętła. Teraz trzeba to przykręcić. To jest od ciepłej i to trzeba przykręcić. Nie w tą, w tą, w tą stronę. Prawda? Czemu to się nie przykręca? O, w pytę, to jest większe. Ale badziewie, będę musiała wziąć te stare wężyki. Dobra, kurczę, gdybym wiedziała, że tak będzie, to bym w ogóle zostawiła te stare kable, które i tak mają dwie uszczelki, więc są lepsze. I teraz to ja muszę tutaj przykręcić, nie wiem jak, bo <laughs> to jest za małe, ale no nie, na pewno nie jest, bo to przecież odkręcałam przed chwilą. Klucz, 11, 10, 15, nie, to nie jest ten. Gdzie jest 11? Nie, oczywiście, że to nie będzie 11 i w ogóle przecież sprawdzałam, że nawet 17, mój największy klucz, nie pasuje i muszę użyć starych, dobrych kombinerek. Producenci śrubek po prostu są gorsi niż koncerny farmaceutyczne. Przecież oni by nie wyżyli, jakby mieli tylko 3 rodzaje śrubek. No bez kitu. Pff, 3 rodzaje śrubek, kumasz? Ostatni etap robienia tego badziewia to są te uszczelki. Ok, ostatni etap przykręcania. Muszę tylko przykręcić do tej takiej wystającej śrubki to takie, tylko że nowe. Takie ładne było błyszczące. Oczywiście stare dobre kombinerki, bo tą nogę trzeba przykręcić. I to wcale nie jest takie proste, bo kurde, ja to muszę trzymać nogami, żeby nie spadło. A drugą ręką muszę to kręcić, nie? Tylko nakładeczki. I pozamiatane. Dobra, będę odkręcać wodę. Mam nadzieję, że nam nie zaleje wszystkiego. Uwaga, nadeszła chwila prawdy. Jest! Leci woda! Oficjalnie wymieniłam kran.